A dziś pokażę Ci, jak podać niebanalnie naleśniki nadziewane bananem. Potrzebujesz banany, woda, jajka, ser, erytrytol, budyń i kakao. Wszystkie składniki bardzo dokładnie wymieszaj i odstaw na pięć minutek. Na odrobinie oleju kokosowego smaż bardzo, bardzo cieniusieńkie placuszki. Uważaj ostrożnie przy przewracaniu, bo są naprawdę bardzo, bardzo delikatne. Następnie każdy placek w połowie, w połowie posmaruj masłem orzechowym i połóż połóweczkę banana. Układaj na talerzu kolejne naleśniki. Następnie w garneczku rozgrzej czekoladę, dodaj troszeczkę mleka i tak przygotowaną polewą właśnie polej te nasze naleśniki. Posyp wiórkami kokosowymi i dodaj ulubione orzechy. Voila! Podoba się?
You know what I mean, don't you know? Butterflies all.